Witajcie. Dzisiaj takie zadanie z jednokładności za 5 punktów. Zadanie 12 z tegorocznej matury rozszerzonej. Zadanie zasługuje na 5 punktów, moim zdaniem. Przeczytajmy jego treść. Prosta o równaniu x plus y minus 10 równa się 0 przecina okrąg o równaniu x kwadrat plus y kwadrat minus 8x minus 6y plus 8 równa się 0 w punktach K i L. Punkt S jest środkiem cięciwy KL. Wyznacz równanie obrazu tego okręgu w jednokładności o środku S i skali K równej minus 3. Dobrze. Zatem narysujmy sobie rysunek. To mamy tak. Prosta zielona to jest x plus y minus 10 równa się 0, a ten czerwony to jest ten okrąg właśnie. Zobaczmy, jak to narysowałem. No prosto mamy x plus y minus 10 równa się 0, czyli y równa się 10 minus x. To można łatwo w tabelce ująć teraz wartości. Dla argumentu x równego 10 wartość 0, a dla argumentu x równego 0 wartość 10. No tak, no widać tutaj teraz, że jak narysujemy te dwa punkty 10, 0 i 0, 10 i połączymy, no to mamy prostą tą zieloną x plus y minus 10 równa się 0. Teraz tak, tu mamy równanie okręgu. Ja sobie to równanie okręgu trochę uporządkuję według zmiennych, czyli napiszę x kwadrat minus 8x plus y kwadrat minus 6y plus 8 równa się 0. No to teraz proszę zauważyć jedną rzecz, że to są takie jakby niedokończone wzory skróconego mnożenia. To jest x minus 4 do kwadratu, ale wtedy będzie znowu za dużo, a to jest y minus 3 do kwadratu, ale też będzie wtedy za dużo, coś trzeba będzie odjąć. Zobaczmy, co trzeba odjąć. No więc te dwa pierwsze wyrazy x kwadrat minus 8x to będzie x minus 4 do kwadratu, no ale trzeba będzie odjąć 16, a te drugie to są y minus 3 do kwadratu i trzeba odjąć 9. No i plus 8 to się równa 0. No to jak teraz to uporządkujemy, to mamy x minus 4 do kwadratu plus y minus 3 do kwadratu to się równa 17.
No to to jest równanie okręgu o środku w punkcie 4, 3 i promieniu pierwiastek z 17. Tak. To jest środek okręgu O 4, 3 i promień pierwiastek z 17. Dobrze. To tak chciałem to zilustrować. A teraz policzmy sobie te punkty przecięcia K i L. Więc przepiszmy równanie tego okręgu i przepiszmy równanie tej prostej. Tak, no z tego wynika tego drugiego równania, że y równa się 10 minus x, to już wcześniej żeśmy też pisali. Tak, wstawmy teraz te y równe 10 minus x do pierwszego równania. To mamy tak, x kwadrat minus 8x plus 10 minus x do kwadratu minus 6 razy 10 minus x plus 8. To się równa 0. Dobrze, no to teraz uporządkujmy i rozwiążmy równanie kwadratowe, które tu powstanie. To mamy x kwadrat minus 8x plus 100 minus 20x plus x kwadrat minus 60 plus 6x plus 8 równa się 0. No to mamy tak, 2x kwadrat minus 22x plus 48 równa się 0. Podzielmy stronami przez 2, to będziemy mieli x kwadrat minus 11x plus 24 równa się 0. No to w takim razie policzmy teraz deltę. To mamy 121 minus 96, czyli 25. Pierwiastek z delty to będzie 5. To policzmy pierwiastki. X1 to będzie ile? 11 minus 5 przez 2, czyli 3. A x2 to będzie 11 plus 5 przez 2, czyli 8.
Dobrze, no to teraz możemy policzyć, wstawiając x1 i x2 do tego wzoru, możemy policzyć y1 i y2. No to y1 to będzie 7, a y2 to będzie 2. Czyli punkty K i L, no to będą tak. Punkt K to będzie punkt 3, 7, a punkt L to będzie 8, 2. No to środek tego odcinka to będzie 3 plus 8 przez 2. Dodajemy współrzędne pierwsze punktów K i L i 7 plus 2 przez 2 drugie współrzędne punktów K i L. Tu 3 plus 8 przez 2 i 7 plus 2 przez 2. No bo środek odcinka wyznaczamy, wyznaczając średnią arytmetyczną pierwszych współrzędnych i drugich współrzędnych. Średnia arytmetyczna pierwszych współrzędnych to będzie pierwsza współrzędna środka odcinka, a średnia arytmetyczna drugich współrzędnych to jest druga współrzędna środka odcinka. No to będzie ile? 5 i 1 druga i 4 i 1 druga. To będzie ten nasz środek jednokładności. No więc ten nasz środek jednokładności to jest 5,5 i 4,5, takie ma współrzędne, a skala jednokładności k jest równa minus 3. I teraz tak, w tablicach odnajdujemy, w tablicach maturalnych udostępnionych przez Komisję Egzaminacyjną odnajdujemy taki zapis. Jednokładność ośrodku w punkcie O i skali S różnej od zera przekształca punkt A na punkt A', taki, że długość odcinka OA' równa się skala jednokładności S razy długość razy odcinek OA, a więc jeśli O ma współrzędne x0, y0, to jest ten nasz środek jednokładności, to jednokładność przekształca punkt A, x, y na punkt A' o współrzędnych Sx plus 1 minus S razy x0 i Sy plus 1 minus S razy y0. No to dobrze, no to w naszym przypadku to mamy tak, że znaczy jeszcze to zapiszmy, więc tak, x' to jest jakby pierwsza współrzędna tego punktu A', to jest Sx plus 1 minus S razy y razy x0, a y' to jest Sy plus 1 minus S razy y0.
W naszym przypadku S to jest po prostu skala jednokładności K podana w zadaniu i ona wynosi minus 3. No więc wstawmy te nasze minus 3 i ten środek jednokładności 5,5, 4,5 do tego wzoru, żeby przekonać się, jakie będą te nowe współrzędne x', y'. Więc tak, x' to będzie minus 3x plus 4 razy 5,5, a y' to będzie minus 3y plus 4 razy 4,5. No 4 dlatego, że tu mamy 1 minus minus 3. No to w takim razie x' to będzie minus 3x plus 22, a y' to będzie minus 3y plus 18. Tak. No to w takim razie wyliczmy teraz, ile będzie równe x i y. X to będzie, znaczy jeszcze tak, minus 3x to jest x' minus 22, minus 3y to będzie y' minus 18 i teraz wyliczmy ten x i y. X to będzie w takim razie minus 1 trzecia x' plus 22 trzecie, a y to będzie minus 1 trzecia y' plus 6. No to teraz tak wyliczone x i y możemy wstawić do tego naszego okręgu. No to będziemy mieli, chodzi mi tak o ten okrąg, x minus 4 do kwadratu plus y minus 3 do kwadratu, to się równa 17 i wstawiamy teraz. Mamy minus 1 trzecia x prim plus 22 trzecie minus 4 do kwadratu plus minus 1 trzecia y prim plus 6 minus 3 do kwadratu równa się 17. Dobrze, no to przepiszmy to sobie cierpliwie. Tak. No i teraz tak, uporządkujemy trochę.
Mamy tak, minus 1 trzecia x prim plus 10 trzecich do kwadratu plus minus 1 trzecia y prim plus 3 do kwadratu równa się 17. To teraz obydwóch nawiasów tu wyciągnę 1 trzecią, no i ta 1 trzecia podniesiona do kwadratu to będzie 1 dziewiąta. Nawet minus 1 trzecią wyciągnę. Czyli będę miał tak, 1 dziewiąta razy x prim minus 10 do kwadratu plus 1 dziewiąta razy y prim minus 9 do kwadratu równa się 17. Teraz całe równanie pomnożę razy 9, to będę miał x prim minus 10 do kwadratu plus y prim minus 9 do kwadratu równa się 153. No x prim i y prim były wprowadzone tylko po to, żeby odróżnić nowe współrzędne od starych, ale to są tak naprawdę dalej współrzędne x i y, więc teraz już nie ma potrzeby utrzymywania tego x' i y', zatem równanie nowego okręgu, tego, który powstał przez jednokładność względem punktu S w skali k równej minus 3, no to jest takie. Czyli to jest okrąg ośrodku O' w punkcie 10, 9 i promieniu R' równym 3 pierwiastki z 17. I to jest koniec zadania. Dziękuję.